Także ja skończyłam przed chwilą pracę. W sumie się tutaj włączyło. I właśnie idę do domu i nagrywam telefonem, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo zepsuła mi się aparat mi się zepsuł i niestety muszę nagrywać telefonem, więc nie wiem, jak to będzie w ogóle wychodziło. Tak, idę do domu. Odezwę się trochę później. Hello, moi drodzy, może ja się w ogóle z wami przywitam. I zacznę od tego, że mamy dzisiaj niedzielę, jest godzina chyba wpół do piątej. Ja dopiero właśnie z pracy wróciłam i stwierdziłam, że nagram coś dla was telefonem i opowiem w ogóle, co u mnie słychać, więc tak, wracam z pracy. Także właśnie pracowałam wczoraj, dzisiaj też tylko po 4 godziny, bo więcej tam nie byłam potrzebna. I poza tym przyjechał właśnie do nas Marcina brat z dziewczyną i tam sobie chodzą, zwiedzają. A mi się w ogóle właśnie zepsuł aparat i po prostu Marcin dzisiaj go zawiózł do naprawy. Także nie wiem, kiedy go oddadzą mi i czy go naprawią. W każdym bądź razie, tak. Więc nagrywam telefonem i zobaczę w ogóle później, jak to wygląda, czy telefonem też będę mogła coś nagrywać, czy po prostu dopiero za 2 tygodnie. W ogóle mamy ładny, ładny weekend jest wyjątkowo, bo ostatnio 2 weekendy z rzędu padało, a teraz jest ładna pogoda. I tyle w sumie ciekawego, idę do domu, jakaś jestem zmęczona, <laughs> jakaś senność mnie ogarnęła, ale to dlatego, że wczoraj byliśmy właśnie u znajomego i chyba dopiero o pierwszej godzinie wróciliśmy do domu, więc trochę jakaś jestem taka zmęczona. To by było na tyle, ja kończę i życzę Wam miłego weekendu, tygodnia, <laughs> miłego poniedziałku. Także trzymajcie się ciepło, pa! Hello, moi drodzy, ja właśnie wracam, wychodzę z Alanka przedszkola i idę do pracy. Dzisiaj mam bardzo ładną pogodę, jak widać na załączonym obrazku. I w ogóle mi się nie chce iść do pracy. Może gdybym jeszcze miała pracować jakieś, nie wiem, przynajmniej 8 godzin, <laughs> to by było ok. Albo 7, a muszę 10, czyli kończę o godzinie po siódmej. Także taka pora niezbyt fajna, bo wychodzę o godzinie w pół do dziewiątej, czyli rano i tak za wiele nie zdążę zrobić. Gdybym nawet chciała coś zrobić więcej, to nie zdążę i wracam o godzinie 8 do domu. Także taka pora niezbyt fajna. Ale w każdym razie idę na autobus i mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś w miarę szybko ten dzień minie, bo nie chce mi się mega przez to, że pracowałam w sobotę i w niedzielę. To mam lenia podwójnego. Ale faktycznie jest ciepło, aż mi jest gorąco w tym, w czym jestem ubrana.
Więc idę na autobus i może usłyszymy się trochę później. <clears throat> Tutaj wygląda tak nasz ogród. A tutaj mój mąż pracuje. <laughs> Mamy godzinę wpół do piątej i ja właśnie mam teraz przerwę na lunch i sobie wzięłam, zrobiłam sobie taką kanapkę, to jest warm sandwich, czyli to jest kanapka, taki tost z grzybami, z jajkiem, z majonezem i do tego cola. Także będę teraz jadła i w ogóle już mi się tak nie chce, no ale na szczęście zostało tylko 2,5 godziny pracy, więc nie jest źle. Hello moi drodzy, ja już jestem po pracy, jej, już jestem prawie w domu. W ogóle chciałam pokazać, jak jest ładna pogoda, że jeszcze tam słońce świeci, a raczej tam, także taka ładna pogoda dzisiaj jest. I w ogóle jest nadal takie ciepło i wiatr żaden nie wieje. Więc naprawdę bardzo fajna pogoda. Ach, ja na szczęście już idę do domu, bo już miałam dość tej pracy i niosę ze sobą po prostu różne smakołyki, bułki i inne rzeczy. I będę próbowała dodać tego vloga, takiego vloga. I tam specjalnie się nie dało, ale nagrywałam telefonem i chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że będzie w porządku. I właśnie będę dzisiaj to próbowała robić za niedługo. Także ja już jestem na przystanku. Czekam na autobus, machałam się jak nie wiem, ale pogoda dzisiaj jest znów ładna, takie jest ciepło, że w tej mojej cieniutkiej kurtce to jest już za ciepło. I zobaczcie, jak słońce świeci. Że taką mamy pogodę fajną, ale na szczęście zdążyłam autobus, bo dopiero mój autobus jedzie, więc miłego dnia. Hello, ja właśnie skończyłam pracę, w końcu skończył się ten długaśny dzień. Kurde, coś się I w ogóle w końcu skończył się ten długi dzień i w ogóle najlepsze to, że wzięłam całą siatę bułek, kanapek różnego rodzaju po to, żeby dać bezdomnym, a wyjątkowo pechowo żadnego bezdomnego nie było. Także, a tam motory szaleją na drodze.
Także pecha mieli, ja albo oni, że nie dostali. Ach, już idę do domu, jestem wyjątkowo, jestem zmęczona. Zresztą widać po mnie, że uroczo nie wyglądam. I właśnie tego vloga nudnego, <laughs> czyli z mojego powrotu z pracy i <laughs> wyjścia do pracy dodam. Jest taka ładna pogoda, dzisiaj było znów tak ciepło, że <laughs> to się tak nie chciało siedzieć w pracy, a poza tym jeszcze dodatkowo takie jest ciepło teraz tam u nas w pracy, że i duszno, że szkoda mówić, nie wiem, co będzie w lecie. W lecie. W każdym bądź razie <laughs> tak wygląda sytuacja na chwilę obecną. Ja już idę do domu i tyle, moi drodzy. W czwartek mam wolne, więc mam zamiar wybrać do zakupy czy gdzieś indziej, także może będzie coś ciekawszego. Więc do zobaczenia w czwartek. Pa!